Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Call of Duty. Powiem wam tak, poprzednia misja, to latanie samolotem było po prostu jakieś... to było jakieś nieporozumienie. No ale jakoś się udało, rozdupcyliśmy tam naszych przeciwników w powietrzu, jak i na ziemi, nie było źle. Ale latanie było naprawdę kurwa ciężkie. Przed nami misja zasadzka. Zostały nam chyba tylko dwie misje do końca gry. Jestem bardzo ciekawy, jak to się wszystko skończy, no bo na razie przeszliśmy już bardzo dużo. Nasz dowódca nie żyje, a dodatkowo mamy jego zastępca, to jest pierdolnięty jakiś, no więc ogólnie jest ciekawie. Jeżeli będzie wam się podobało, to łapeczka w górę, subskrypcja. Możecie też komentarzyk jakiś napisać, co naprawić, co poprawić, co dodać, co ująć. Będzie super. No ale co, startujemy.
Pearson jest na krawędzi obłędu. Czuję, że może pociągnąć mnie za sobą. Muszę być czujny, bracie, jeśli masz być ze mnie dumny.
No, ten właśnie Pearson, to powiem wam szczerze, że no chłop jest już taki trochę nie w tym świecie, nie?
Wasser bitte.
Czego on chce?
Wasser, bitte.
Masz.
Kurwa mać, co ty robisz, zostaw?
Wystarczy, sierżancie!
Że co? Co? Tak wystarczy? Wystarczy ci?
Tak, wystarczy!
Kurwi synu.
Sierżancie!
Ej, nie mieszaj się w to!
Hej! Stój!
Nicht schießen! Nicht schießen!
Szkoda naboi! Daniels!
Głupi szwab. Po coś wiał? Co tam ukrywasz? Skurwiel przemycał fanty.
Dawaj to. Co tu kurwa piszą?
To są rozkazy podłożenia ładunków pod most w Remagen. Miny będą ładowane na fury 5 mil na północ stąd. O ile dobrze rozumiem, tutaj chodzi o ostatni most na Renie.
No kto by pomyślał, Frycu?
No, czyli jednak opłacało się go ścigać. Opłacało się go ścigać, ale powiem szczerze, no to było aż trochę takie dziwne, że on w ogóle chciał uciekać. Chyba że bał się przeszukania i że ktoś to po prostu znajdzie, no tak. Dobra, dajcie grać, dajcie już grać, niech to wczytywanie się skończy, bo ja już naprawdę... Aj, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, no powiem wam szczerze, że naprawdę ta gierka jest świetna.
Ciężarówki z materiałami wybuchowymi zaraz tu będą. Nie mogą przedostać się do Renu. Pearson kazał nam zablokować drogę, zwalając te drzewa.
Gdzie jest Pearson?
Teraz pewnie chowa się gdzieś z detonatorem. I łyskaczem.
Wiesz, co prowadzi do pijaństwa? Hipotermia.
No to musimy się ruszać. Stiles, idziesz z Pearsonem.
Jak zwykle.
Daniel, Zussman, pomóżcie mi podłożyć ostatni ładunek. Potem zasadzimy się na ciężarówki.
Jasne.
Dobra. Idziemy zostawić pułapkę w takim razie.
Dobrze, że znaleźliśmy te dokumenty, nie?
O krok bliżej do Renu.
Dyszymy Adolfowi w kark.
Musimy tylko powstrzymać ciężarówki.
A, dobra, gdzie to było? W którym miejscu? Tutaj. Fajnie, fajnie.
Zajmę się. Patrz, czy transport nie nadjeżdża drogą.
Skąd oni będą jechać?
To nasz sygnał. Ciężarówki są w drodze.
Jadą. Jadą Niemcy. Zussman jest z nami. Trochę ich tu jest, nie?
Jeszcze nie.
Oj.
Czekajcie, aż wjadą w pułapkę.
Trochę ich tu jest.
Szkopów czeka przykra niespodzianka.
Dobra. Ładujemy w nich.
Raz, raz, raz! Przejmijcie te ciężarówki!
Wow, ale wylecieli w powietrze. A to nasi, cholera. Wow, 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 wow.
Nie mogę się ruszyć! Proszę, pomóżcie mi!
Co tu ziomek krzyczy nasz? Dawaj, chodź.
Dasz sobie radę!
Chodź, wciągnę cię tu, za ścianę.
Weź mnie pod osłonę! Trzymaj się tam, brachu!
No, żyjesz?
Już dobrze!
Zajebiście.
Dzięki!
Ziom uratowany, elegancko. Teraz tych trzeba poskładać. Leży. Dostał w nogę. O nie, naszego dojeżdża. Dobra, leży pies.
Za ciężarówką!
Następny.
Mam apteczkę!
No leż w końcu. On też żyje? On tu żył cały czas. Dobra. Chyba poskładani. Jeszcze nie? Au. Czemu tylko ja do nich strzelam? To jest jakiś, ja nie wiem. Znaczy tylko ja w nich trafiam, o. Ginżesz, chuju. No ginżesz. Kurwa, no patrz ty. No, w końcu, dobrze. Wszyscy? Wszyscy. Łatwo.
Dajcie ammo. Ma ktoś ammo?
Tak jest, sir.
Nie chce mi dać.
Daniels! Mam apteczkę!
Tak? To super, tylko szkoda, że mi nie dajesz jej. Bo to za ziom. Gada coś o apteczce i nie chce mi jej dać. To kurwa jakiś pojebany jest. Ale dobra, nieważne. Dojechaliśmy gdzieś, chyba na to lotnisko, znaczy pod lotnisko gdzieś.
Miniemy bramę dokładnie o godzinie 3. Znajdź wysokie stanowisko i osłaniaj nasz atak, żebyśmy mogli rozwalić ciężarówki.
On do mnie gada czy do niego?
Spróbuj nie strzelać do naszych. Jedziemy!
Baza wroga przed nami.
No, spróbujemy. O, mamy tłumik, ale świetnie. Daj apteczkę. Gdzie na? No misja jak z rasowego Modern Warfare. Jedynki czy dwójki. No tam też mieliśmy takie misje, że po cichaczu, po cichaczu.
Są dwa punkty obserwacyjne przy bramie.
Do wroga.
Jakoś się przyślizgniemy.
No dobra. Zinfiltruj bazę lotniczą. Spoko, tylko co ja mam zrobić? Punkt obserwacyjny mam im ominąć, czy co? Czy tam pójść?
Cicho! Pełno tu szkopów.
Musimy wśliznąć się do bazy.
No wiem. Tam mówisz do mnie? Idziemy. Tędy pójdziemy. Nie wiem, czy to dobra droga. Chyba dobra.
Musimy wśliznąć się do bazy.
Na pewno...
Idę za tobą.
No dobra. No widzę przecież. Pewnie będą tu psy i...
Teraz do punktu obserwacyjnego przy bramie.
Ty wiesz, którędy masz iść? Oczywiście, że on nie wie. Kurwa, jasna ty. Kurwa, tu ciężarówka jedzie, tu ziomek chodzi. Ale przypał. O kurwa, odwrócił się, ty. Poszedł tu. Idziemy tu. Cholera jasna. Nie wierzę. To jest niemożliwe.
Kurwa, nic nie widzę. Dobra, widzę. A gdzie nasz ziomek?
Patrz, tam jest dowódca bazy.
Kurwa, tu ziomy są. Nie, no chyba nie zabiłem tego dowódcy, bo... Przypał wyczuwam. On idzie do nas? Idzie do nas, dobra, może tu przyjdzie, to go kurwa zabije. Bo mu się należy na pewno. O dobra, poszedł tam, no to chuj. Na pewno mu się należy ten kill. On by mu strzelił w cymbał, ale...
Musimy znaleźć jakieś stanowisko snajperskie, z którego rozwalimy ładunki.
Wiem, że będzie przypał. Ja pierdolę, tutaj też jest ziomek. Dobra, tego to już ciachamy normalnie. O kurwa, drugi jest. O Jezu, ale się wystraszyłem, ty. Ale go wygięło. Jaja. Dobra, tego nie będziemy ciągać.
Bądźmy cicho.
No wiem, przecież jestem.
Ścieżka prowadzi na wzniesienie.
Bez przypału. Widzieliście, jaki ninją jestem? Jestem pierdolonym ninją. No dobra.
Nie strzelaj. Pearson z oddziałem wkrótce zaatakują bramę.
Cyk. Wiem, nie będę strzelał.
Sprawdź teren, szukaj celów.
Bierzemy amunicję tylko.
Materiały są ładowane na ciężarówki.
Tutaj ładują materiały, tak jak mówił.
Z prawej, Pearson zajmuje pozycję przy bramie.
O cholera!
Pearson zbliża się do ciężarówek!
Tam leci. O kurde, misa dałem. To on nie zginął? Od tego?
Napierają, osłania ich!
Ale buja tym celownikiem.
Musimy ją zatrzymać!
Kogo?
Strzelaj do kierowcy! Niemieccy oficerowie! Pierwsze piętro, balkon!
Pierwsze piętro.
Wow, ale siada. Nie, nie trafisz mnie. Pa, jak unikam. No, nie mogę 10 chłopom...
Pomóż mu dotrzeć do ładunku!
Nie ma tu nikogo. O, tam jest. Ten gość się nie chce zginąć, no. A mnie jeszcze oko swędzi do tego, no. Dobra, on się pali. Jara się tam.
Pearson przy pierwszej ciężarówce!
Pearson przy pierwszej, no wiem.
Zniszczyli ciężarówkę na przedzie! Przenosimy się na kolejną pozycję za mną!
To mój! Musimy amunicję wziąć, bo...
Nasi są na prawo!
O.
Pearson chce, żebyśmy weszli na wieżę i stamtąd wsparli go ogniem! Musimy przedrzeć się do wieży!
Kurwa. To jest za dużo ich tu jest. A ten nie ginie. Ło. Siada, siada, siada. Kurde, to mój. Macie granaty.
Musimy przedrzeć się do wieży!
Stąd do mnie strzela. Dojeżdżam go. Jezu. Uleczymy się, bo zaraz się wywalimy. Jak tak dalej.
Daniels, mam dla ciebie apteczkę!
Ła! Zbiłem go? Jezu. Amunicja mi się skończyła. Jeszcze? Jakiś?
Granaty i dymne, Daniels!
Poszedł, poszedł. Poszły granaciki. Ło, quickscope nie wyszedł. Miał wyjść? A to gówno. No ale dobra, spróbujemy no-scope'a. Oj, oj, oj. Niecelne. Jezu, myślałem, że to... Nie wiem, czy go trafiłem, czy nie.
Walimy na górę, Daniels!
Przypilnujemy wejścia!
Ale wleciał.
Ile mamy ammo? Nieskończoność.
Pearson się wycofuje!
Co to za czołg jest? O cholera. Odskoczyłem od tego karabinu na sam koniec, ale... Przyrżnęło ostro.
Słabo. Żydowscy jeńcy nie mają łatwego życia.
Nie bój się, będzie dobrze! Trzymaj się! Mało brakowało. W porządku? Złapali Zusmana. Przykro mi, ale musimy zniszczyć ostatnią ciężarówkę. Nie!
Nie, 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 nigdzie nie idzie!
Porwali Zusmana!
Najpierw misja!
Nie zostawię go! Nie mogę zgubić tego wozu!
O ja pierdykam, ty, kurwa, to będzie ciężkie zadanie. Wow, ale przyrżnąłem w niego.
Skręcili w lewo! Muszę go dogonić.
Ej, czemu my w kółko jeździmy po tym? Po tym lotnisku.
Skręcili w prawo!
Cholera, jas.
Leci! Spieprzać z drogi!
No powiem wam szczerze, że ten pościg będzie jednym z trudniejszych pościgów. No wy... Nie strzelaj do mnie, kurwa! Czemu do mnie tak napierdziela, ty? Wow, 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 wow.
Nie mogę zgubić tego wozu!
No wiem, przecież nie zgubię go. Ja pizgam.
Ciekawe, czy go uwalimy. Chyba uwaliliśmy go na sukę.
Nie wykonałeś rozkazu dowódcy.
No to wyślij mnie pod sąd.
Desercja. To może przed. Skończy tę farsę.
Sierżancie!
To koniec. I wypadł z mojego plutonu. Zabrać go do
Będzie dobrze. Opatrzą cię.
Zrobiłeś co w twojej mocy.
Bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Die Juden separat.
Wyrzucicie blachy. Już. Szukają Żydów.
Wer sind die Juden? Die Juden. Wer sind die Juden?
Frag mich doch, du Nazi-Stück Scheiße.
Du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden?
Fick dich.
Zeig sie mir!
Jesteśmy Amerykanami. Kropka.
Verfrachtet sie alle auf den Zug!
Wohin bringt ihr uns?
Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun!
Zussmana pojmano 8 tygodni temu. Staram się nie tracić nadziei. Ser, czy znaleźli Zussmana?
Chciałbym, żeby tak było.
Pearsona nie obchodzi Zussman. Zupełnie jak jego pluton w Kasserine.
Przełęcz Kasserine? Mylisz się, żołnierzu. Pearson dostał rozkaz do odwrotu, ale część jego ludzi odcięto na przełęczy. Nie chciał ich zostawić na pastwę wroga. Jednak stracił więcej, próbując ich ratować. To go zmieniło. Ale niech cię już Pearson nie trapi. Płyniesz do domu.
Czy czeka mnie sąd wojenny, ser?
Ukaranie żołnierza, który zaoszczędził nam miesięcy ciężkich walk, nie byłoby dobre dla morale. O tak. Rozkazy, które znalazłeś przy tym więźniu, pomogły nam zlokalizować ostatni most na Renie. Szykują ci już brązową gwiazdę. Prawdziwy z ciebie bohater.
Witaj w domu, Red.
Od tej pory nie będę cię spuszczała z oczu, rozumiemy się, Plutonowy?
Tak, prze pani.
Wszystko gra, Red?
Gadamy czy polujemy, co?
Powinieneś być dumny. Pokonałeś swój własny strach. Poradziłeś sobie z nim, wiesz? To cudowne uczucie, prawda? Przełazisz przez piekło i wychodzisz jako bohater. Red. Red.
Prawdziwy z ciebie bohater.
Do samego końca?
Do końca. Zwolnili mnie ze służby. Gorsze jest to, że szkopy złapały Zussmana. Ale ja się nie poddam. Znajdę go, a powrót poczeka.